Kręcimy film Bangkok nocą. Nie będziemy dużo chodzić, bo jesteśmy zmęczeni, ale coś tam się nagra. Bangkok Night 来。嗯 Ciągi w Bangkoku, bardzo popularne e, Jeżdżą na powierzchnię takich wysokich, specjalnych torach Nie wiem jak to nazwać Pokażę Wam na filmie No, nie tak jak w Polsce no, po torach Tylko jak specjalnie, jakby taki, no, pięt, no, kilka pięter do góry I one jeżdżą ponad ruchem ulicznym Bardzo fajne, nie? I popularne, ładne, ale my nie mamy czasu My co innego robimy

Ten pociąg, co wam mówiłem, tam na górze? Chodzimy tu, a oni latają tam na tych po niebie. O, widzicie? Mają kilka pięter. Samochody są trzy piętra do dołu, jeszcze. To jest betonowy pociąg e... To nowa jakaś taka droga. W każdym razie działa, to jest łatwe i podoba nam się. A gdzie pani idzie? Halo, zakupy. Aha, zakupy, to proszę, to ja za panią Good? มีแต่งหน้ามีหลากหลายลุปแล้วเดี๋ยวมันจะมีลุปของคุณผู้ชายให้ดูด้วยค่ะคุณผู้ชายที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะแล้วอยากจะแบบเริ่มแต่งหน้านะคะจริงๆชูนะคะก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ค่อนข้างแนะนำเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นเอเชียเชดิจเตอร์แล้วนะคะใครที่แบบเป็นคนเอเชียมีสภาพผิวแบบอะไร่ได้อพ่เป็นด้ Nazwa jest sklep Chongqing Pao. Dobrze, dobrze. Ucz się chińskie, ucz, ucz. Dobra i na koniec arbuzik i na nas uliczne jedzenie. Jedyne jakie jemy na ulicy ja. Pania jest odważna. Kończymy na dzisiaj. Lekko jestem zmęczony. Wychodka. Ciągle w podróży. Musimy odpocząć. Gorąco jest. Dobra, pozdrowienia z Bangkoku. Jutro ostatni dzień. I niedługo buket, pipi, Krabi Nie wiadomo co. Piękne miejsca. Na razie.